Dzień dobry, witam serdecznie, cześć. Dzisiaj materiał troszeczkę inny z racji tego, że porozmawiamy sobie o, no w zasadzie podejmiemy się w dywagacji dwóch tematów. Z racji tego, że bardzo dużo z Państwa dzwoni do mnie, za co oczywiście serdecznie dziękuję, bądź pisze do mnie na maila, ewentualnie na WhatsAppie czy też Messengerze. Panie Patryku, jaki telefon i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście konsultacje mamy, są one płatne, trzeba się zapisać wcześniej, ale tutaj nie o tym. Jeżeli chodzi o taki kluczowy problem, który pojawia się zawsze na moich konsultacjach, to są to dwa, można powiedzieć takie dwa małe problemy, które składają się w jeden problem. Problem główny nazywa się jaki telefon, ale problemy dwa zawsze są te same i powtarzalność jest zawsze sto procent. Kupić telefon, na który mnie stać, czy kupić telefon lepszy, ale w kredycie. I dzisiaj rozwieję Państwa wątpliwości, pokażę praktyczne przykłady, dlaczego nigdy nie warto brać kredytu, dlaczego nigdy nie warto brać w abonamencie, dlaczego nie warto dobierać pieniędzy do lepszego telefonu, który ma być na lata. Posłużę się dzisiaj najlepszymi możliwymi przykładami, które raz na zawsze wybiją Państwu z głowy głupi pomysł i głupie pomysły na braniu telefonu lepszy, ale w kredycie, bo jest na lata. Także jeżeli brzmi ciekawie, zachęcam Państwa do oglądania. A jeżeli masz swój sprzęt do naprawy, to bobry G S M kropka p l. Na samym wstępie naszego przykładu pokażę Państwu dwa telefony, które miały debiut w dwudziestym drugim roku. Oczywiście dwudziesty drugi rok to można powiedzieć już taka końcóweczka kaszlu była. No i ludzie, można powiedzieć, wracali do żywych. No i bardzo dużo ludzi stwierdziło i bardzo dużo ludzi podjęło tą decyzję i to jest najlepszy przykład. Nie ma lepszych telefonów na dzisiejszy przykład. W momencie, kiedy nie przewidzieliście Państwo tego, zobaczcie, no w dwudziestym roku, dziewiętnastym, osiemnastym braliście kredyty, wszystko było w porządku. Ilu z Was przewidziało to, że będzie no to, co było? No, nikt nie przewidział tego. No a co się stało? No kredyty poszybowały w górę, ludzi wysprzęgliło, stracili mieszkanie. No kurna, raty kredytów. Moi znajomi jeszcze mają po prostu P T S D związane z tymi kredytami. Oczywiście teraz stopy idą w dół, ale srak się ma do tego, że przez ostatnie dwa lata pili wodę z wiadra i jedli mąkę zamiast chleba. No tak to mniej więcej się prezentowało. I w dwudziestym drugim roku miały premiery dwa telefony, które są uważane za taki... No, dzisiaj posłużymy się tym przykładem. Oczywiście zaraz przejdziemy na stronę internetową, nie będzie trzeba oglądać mojego ryjca cały czas. Albo może już przejdźmy, to będzie nam łatwiej rozmawiać. W dwudziestym drugim roku miały premierę dwa telefony. iPhone czternaście, seria czternaście Pro, Pro Max i Plus oraz S dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa Plus i Ultrasek i zwykła. Jeżeli chodzi o te dwa modele, to są fenomenalne, można powiedzieć, przykłady. Z racji tego, że ludzie, którzy po kaszlu, świeżo co, stwierdzili, że oni biorą telefon na raty, bo kupują sobie dobry, żeby był na lata. Samsung S dwadzieścia dwa wtedy kosztował trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mnóstwo ludzi brało je w abonamentach, mnóstwo ludzi brało je na kredytach, bo to telefon na lata, prawda? Ile mamy po premierze tego telefonu? No raptem trzy lata. Czyli no, założenie, że będzie ten telefon jakby służyć nam przez pięć, sześć lat, siedem. Niektórzy mówili, o, bo moja S dziesięć, moja S dziewięć, S osiem i tak dalej, i tak dalej.
Dzisiaj masowo w S dwadzieścia dwa padają procesory i to jak muchy. I to są telefony, które ludzie dopiero co skończyli spłacać i już trzeba brać nowy, oczywiście flagowy, no bo potrzebujesz, prawda, tej wydajności. No to jeżeli nic ci się nie dzieje, no to stwierdzisz, że sprzedasz ten telefon. Proszę bardzo. Samsung S dwadzieścia dwa, pięćset złotych. Ile minęło? Trzy lata. Cena wyjściowa? cztery koła. Dzisiaj pięćset. Jakbyś mi przyniósł ten telefon do mnie na serwis, za ile bym go kupił? Patrząc na to, ile tam procesorów robiłem przez ostatnie dwa miesiące, no może stówę bym ci dał, ale to tylko dlatego, żebyś się nie czuł bądź nie czuła źle. Ogólnie nie chciałbym tego telefonu. No i teraz zobacz, tutaj mamy przykład telefonu, który no tak się można wpierdzielić, że to słowo wpierdzielić to jest to, tak jak się pieprzy sałatkę, to m-, możecie sobie dodać. No tak się można wpiździć w sprzęt, że to jest nieprawdopodobne. Samsung S dwadzieścia dwa to jest jestestwo monumentu porażki decyzji finansowej. Ludzie, którzy wybrali wersję ultra, zwykłą, nie ma to znaczenia. Wszystkie tak spadły na łeb, na szyję. To był tak nieudany model, tak grzejący się, gubiący zasięg. I zobaczcie, no w dwudziestym drugim roku stwierdziliście razem z małżonkiem albo z żonką, że bierzecie sobie flagowe modele, bo potrzebujecie wydajności. Słuchaj, Halinka, kupmy raz i miejmy spokój na długo. Nie minęły trzy lata. Ja tych procesorów już nawet nie wiem, ile zrobiłem. To są ludzie, którzy płaczą i płacą. Tak to wygląda. No dobra, ale stwierdzisz sobie, no to jak nie Samsung, no to iPhone'a. No bo iPhone to przecież no, jakość sama w sobie, prawda? To porozmawiamy o iPhone'ie, który kosztował pięć tysięcy. Kurtyna już czy później? Moi drodzy, dzwonicie do mnie Państwo, kupujecie konsultacje u mnie, które no może na razie są dosyć przystępne cenowo, ale no to ze względu na to, że jeszcze nie mam aż takiego obłożenia. Niemniej jednak nie ma możliwości, że szukacie Państwo telefon na kredyt ze mną. Ja jestem absolutnym wrogiem kredytów. U mnie nie ma czegoś takiego jak e, wezmę lepszy, żeby był na lata, wezmę sobie w kredycie, bo potrzebuję. Nie potrzebujesz. Potrzebujesz to ułożyć sobie życie finansowe. O tym mam filmiki biznesowe. Jak zarządzać majątkiem, jak oszczędzać. Mam, mam wszystko. Masz kompendium wiedzy za darmo, nawet nie musisz moich konsultacji nabywać. Wystarczy zobaczyć, jak odłożyć na sprzęt, żeby cię było na niego stać. Nie musisz brać kredytu. A jeżeli myślisz, że kredyt to dobry pomysł, to na pierwszym moim filmiku opowiadałem Ci o Flipie cztery, którego nabyłem za gotówkę, bez kredytu. Za chyba cztery tysiące pięćset złotych. On był warty osiemset po dwóch latach. Tutaj pokazuję Ci dwa fenomenalne przykłady w dwudziestym drugim roku. iPhone czternaście Pro i S dwadzieścia dwa. O ile iPhone czternaście Pro jeszcze takim monumentem porażki nie jest, to jakby przeskok technologiczny, jaki nastąpił pomiędzy czternaście Pro a szesnaście Pro, to są dwa modele wyżej.
to powiem wam szczerze, że jest e, nieludzki. I w momencie, kiedy wybraliśmy sobie iPhone'a czternaście Pro, bo miał być na lata, miał być w kredycie, oczywiście jeżeli coś kosztuje pięć tysięcy, no to w kredycie wyjdzie sześć i pół. No to i oczywiście, no pierwsza, druga i trzecia rata za ten telefon nie boli tak jak trzydziesta druga rata za ten telefon, albo nawet dwudziesta rata za ten telefon. To w momencie, kiedy jeszcze się nie zbije, nie spadnie, bądź się nie zepsuje, no to jeszcze można przełknąć gorycz porażki, trzeba nadrobić gówniane decyzje. To w momencie, kiedy potrzebujemy nagle ten telefon do pracy, do zdjęć i tak dalej, a się okazuje, że iPhone szesnaście Pro, który ma dwa latka, tylko jakby mniej, no gniecie czternaście Pro na łeb, na szyję, tak samo dzisiejsze S dwadzieścia pięć, to co robią z S dwadzieścia dwa, to jest no po prostu Nelsona mu zapinają w łazience przy grzejniku, no i no tyle. No tak to wygląda. I to są telefony, które dopiero co skończyliście Państwo spłacać i to zawsze jest zły pomysł. Zawsze jest zły pomysł. Nigdy nie bierzemy telefonu droższego, ale w kredycie, bo jest przyszłościowo. Przyszłościowo nie będzie nigdy. To, co dzisiaj jest sufitem, za dwa lata będzie podłogą. I to, co dzisiaj jest kunsztem inżynierii, jeżeli mówimy o S dwadzieścia pięć Ultra, o szesnaście Pro Maxach, to za dwa trzy lata to jest nic. I teraz to, co tłumaczę każdej osobie, która do mnie dzwoni. Panie, co to jest dwa trzy lata w technologii? Pragnę wam przypomnieć, że dwa lata temu nie było czata G P T. Dzisiaj strona internetowa powstaje bez programisty. Dzisiaj nie potrzeba copywritera. To jest taki gościu, który ci tam pisze mm, opis do sprzedaży produktu. Rozumiesz? Dzisiaj czat G P T ci to napisze. Dzisiaj scenariusze do jakichś tam scenek w szkole powstają z czata G P T. Dzisiaj wszystko robi A I. I to jest dwa lata. I teraz sobie wyobraź trzy lata w technologii. To jest naprawdę turbodziura. To, że dla ciebie się nic nie zmieniło i przez ostatnie trzy lata ty nie zauważyłeś bądź nie zauważyłaś, że technologia poszła do przodu, srak się ma do tego, że ona wystrzeliła do przodu i to w taki sposób, że to łeb pęka. Dzisiaj do mnie ludzie dalej dzwonią, że o, P trzydzieści Pro, świetne zdjęcia. On robi świetne zdjęcia. Jak na tamte czasy, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ale na pewno nie jak na dzisiejsze czasy. Dzisiaj to jest telefon śmietnik, można powiedzieć. Głównie to policja kryminalna pyta się mnie, czy mam takie telefony, bo to są takie telefony, które jeszcze można podsłuchiwać ludzi w czasie rzeczywistym bez informowania drugiej osoby, bo ma starego Androida po prostu. I to głównie to jest jedyne zadanie tego telefonu. On robi zdjęcia. Oczywiście lepsze zdjęcie niż L G V trzydzieści czy V pięćdziesiąt. O jakich my telefonach w ogóle roz-, rozmawiamy? Zadaniem tego filmu jest przekazanie ci dosadnie, jeżeli właśnie się zastanawiałeś, bądź właśnie się zastanawiałaś. Jeszcze nie wiem, jaka będzie miniatura tego filmu, nie wiem nic, ale chcę zawsze przekazać wartość i wiedzę. Jeżeli teraz zastanawiasz się, bądź zastanawiacie się razem nad wyborem telefonu, czy kupić telefon, na który nas stać, czy dołożyć i kupić sobie flagowy model, tu masz najlepszy przykład. Jeżeli wzięlibyście to na dwa lata, to tego iPhone'a, zobacz, pięć tysięcy, a tysiąc złotych. Rozumiesz, o co chodzi. Nie dość, że przepłacisz w ciągu dwóch lat, jak telefon będzie za pięć tysięcy, weź go za To sześć i pół oddasz, to tysiąc złotych? Naprawdę? Powiem szczerze, że to jest żałość. To jest po prostu żałość. I trzeba wziąć siły na zamiary. I tyle. Oczywiście nagram też drugi odcinek. Pytania, odpowiedzi, jak przygotować się bardziej mentalnie do tego i żeby zobaczyć, czy na pewno jest ci potrzebny flagowiec, czy nie. A zadaniem tego filmiku było ci pokazać, że nigdy nie jest za dobrym pomysłem branie telefonu na raty, na abonament, w leasingu, bądź w innych głupotach i nigdy nie jest to dobrym pomysłem, jeżeli chodzi o perspektywę czasu, bo nie wiemy, co się zepsuje. S dwadzieścia dwa jak wychodziła, świetny telefon, no flagowiec, prawda? No nie, no to co się, jakbym wiedział to, co się działo wtedy, to bym po prostu chodził i ludziom z kurzą stópką, nie kupuj, bo procesory będą zdychać, zobaczysz dwa lata i was wysprzęgli. No i, no i co? No i padają jak muchy. No ekrany, zielone miecze. To przecież to jest monument porażki, jeżeli chodzi o, jakby, no to jest chyba jeden z najgorszych modeli Samsunga ostatnich dziesięciu lat. Ale wzięty w kredycie w dwudziestym drugim roku. Także dla tych ludzi, którzy brali wtedy kredyt, wielkie brawa, oczywiście, no nie brawa, tylko minuta ciszy i tyle. Jeżeli cenisz to, co robimy, na dole masz dwa linki. Pierwszy z naszego Patronite'a, możesz zostać naszym patronem. Wszystkim patronom serdecznie oczywiście dziękuję, bądź możesz wesprzeć nas bezpośrednio na YouTubie, klikając przycisk super podziękowanie, bądź przycisk wesprzyj. Za wszystkie wsparcie i wszystkim wspierającym również z całego serca dziękuję. Na ten moment serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do następnego. Cześć!